Połóż się na ziemię! Na ziemię, połóż się!
Policjanci wrocławskiego zarządu Centralnego Biura Śledczego Policji i prokuratorzy Wydziałów Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej rozwiązali sprawę kradzieży z włamaniem do niemieckiego Urzędu Celnego w Duisburgu. Do zdarzenia doszło w dwa tysiące dwudziestym roku, a łupem sprawców padło blisko sześć i pół miliona euro. Z zebranego materiału dowodowego wynika, że w sprawę są zamieszane cztery osoby. Wszyscy zostali już zatrzymani w Zgorzelcu i w Kamiennej Górze w czasie operacji realizacyjnej, a następnie aresztowani przez sąd we Wrocławiu. Czynności w śledztwie były prowadzone przy współpracy z funkcjonariuszami niemieckiej Policji Federalnej, z powołanej w celu wyjaśnienia tej sprawy specjalnej grupy operacyjnej Kern.